Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Cracovia zmierzy się z Wisłą Płock.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Widzimy skład Cracovii na to spotkanie. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Tak prezentuje się skład Wisły Płock na to spotkanie. Ustawienie wygląda na 1-4-4-2 z nieco cofniętym napastnikiem. Prawda, Jacku?
Tak, i ten napastnik stanowi klucz tej formacji, bo ma za zadanie dyrygować całym atakiem. To przez niego przechodzić będzie większość piłek i to on będzie decydować, czy atak rozwinie się skrzydłem czy środkiem. Defensywny pomocnik rywali na pewno skupi na nim swoją uwagę.
Piłka w grze. Rupa. Sergiu Hanca ma piłkę. Pelle van Amersfoort przy piłce. Będzie bramka! No nie wierzę. Po prostu nie wierzę, jak ta piłka nie znalazła się w siatce.
To prawda, trampkarz zachowałby się w tej sytuacji lepiej, ale przecież i tak był spalony.
Dobra sytuacja na centrę. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Boczna strefa boiska wolna. Cracovia może ją wykorzystać. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Ależ teraz ważna interwencja, było bardzo groźnie. Płocczanie próbują oskrzydlić rywali. Słusznie, jest tam sporo miejsca. Wysyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Van Amersfoort. Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Strata Cracovii teraz. Piłka zagrana do Van Amersfoorta. No i chciałoby się teraz spytać, i kto po nią teraz pójdzie? Mija obronę tym podaniem. No i nic z tego nie będzie. Szwoch. Tomasik. Teraz aż się prosi, by centrować. Teraz musi! Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Cracovia może zaatakować przy linii bocznej.
Ależ kapi! Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. No, to może być kluczowy moment tego spotkania. Na razie wynik jest remisowy, ale zaraz może się to zmienić.
Nie można popełniać takich błędów. Przewinienie w polu karnym, czerwona kartka to jest proszenie się o poważne kłopoty.
To może nam otworzyć wynik. Było tak blisko, ale nie. Nie ma jednak bramki. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Prowadzą zatem 1-0. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Dobrze teraz blokuje, ale jest pod presją. Musi wybijać. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny.
Jeśli to wykorzystają, zyskają poduszkę bezpieczeństwa. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Ależ to było uderzenie przy ziemi, w sam róg, z ogromną precyzją i wiarą we własne umiejętności. Cóż można wtedy zrobić na bramce, skoro nawet odgadnięcie kierunku nic nie daje? Perfekcyjny rzut karny.
No to mamy 2-0. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Szansa na gola! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Głęboko w pole karne zagrywa. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Rozległ się gwizdek, ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Pelle van Amersfoort. Mamy podanie do Cornela Rupy. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Aha, jednak piłka nie przekroczyła linii. Spójrzmy. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
No naprawdę, bez żadnych wątpliwości mówimy teraz o piłkarzu, który zrobił różnicę w tej pierwszej połowie. Wymiernym na to dowodem jest to, że dwa razy wpisał się na listę strzelców, a po przerwie na pewno będzie chciał dołożyć kolejne trafienie.
Piłka bezpiecznie w rękach bramkarza. Piłka zagrana do Van Amersfoorta. Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Takie podanie to bramkarski kryminał. Mają teraz szansę na kontratak. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Jakub Rzeźniczak. Podanie do Piotra Tomasika. Dobra wrzutka na bliższy słupek. Obrońca wyjaśnił sytuację. Będziemy mieli rzut rożny dla rywali. Wisła Płock dokonuje zmiany. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Dośrodkowuje na dalszy słupek. Ale jak widzimy, bramkarz łapie piłkę.
Rasak. A teraz będzie dobra okazja. Remis! Mamy remis! Tutaj nikt się nie poddał. Gra w osłabieniu nie złamała ich. Niesamowite!
I teraz widzimy w tej powtórce, jak to wpadło. Przede wszystkim przyjrzyjmy się tej dwójkowej akcji. Świetne to rozegranie. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
I ruszamy. Remisowy rezultat 2-2. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Stracona piłka i stracona szansa na szybką kontrę. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Ależ marnuje tę akcję tym fatalnym przyjęciem. Zegar tyka, a tablica wciąż wskazuje wynik remisowy. Nafciarze tymczasem próbują do końca. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. I zmiana w zespole Cracovii. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Źle wykonany ten rożny. Piłka złapana. Pelle van Amersfoort. Van Amersfoort. O tak, proszę Państwa, to jest wślizg, to rozumiem. Świetny odbiór. Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Van Amersfoort. Sędzia pozwala Cracovii grać. Zobaczymy, czy jeszcze wróci do tego przewinienia. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Wrzutka piłki w szesnastkę. No i to może dać zwycięstwo.